Bartek, witamy w Górniku. Jakie są twoje pierwsze wrażenia po podpisaniu kontraktu z naszym klubem?
No, muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem tutaj całego obiektu i, i tego, jak to się odbyło. No i mm, nie mogę się doczekać, aż, aż wyjdę na boisko, aż e, zaczniemy grać i aż będę mógł pokazać, e, co potrafię.
Zabrze jest ci doskonale znane, tutaj chodziłeś do szkoły, tutaj trenowałeś w Gwarku. Czy podczas tej przygody chodziłeś tutaj na mecze Górnika, na stadion z kolegami?
E, jak pamiętam jeszcze w czas, z czasów e, Gwarka, to, to ten stadion troszkę inaczej wyglądał, tak? Bo on dopiero zaczynał się, się budować i, i dlatego jestem pod wrażeniem tego stadionu, bo, bo ja cały czas miałem w pamięci ten stary stadion i, i, i tak, no my mieszkaliśmy w internacie razem z wieloma zawodnikami z Górnika i, i, i zawsze tam gdzieś myśleliśmy, że, że fajnie byłoby kiedyś grać w takim Górniku, no bo jednak całe Zabrze to żyje, żyje piłką, żyje tym klubem i, i wszyscy dookoła zawsze mówili o Górniku, tak? I, i, i cieszę się, że, że będę mógł tutaj pokazać swoje umiejętności i, i mam nadzieję prowadzić drużynę do, do zwycięstw.
Nie wszyscy kibice wiedzą, że to twoje drugie podejście do Górnika. Kilka lat temu byłeś tutaj na testach u trenera Nawałki.
No tak, już kiedyś też w wywiadzie opowiadałem, że, że byłem tutaj w Górniku zaraz po, po mojej skończonej szkole w Gwarku. Przyjechałem na kilka dni treningów za, za trenera Nawałki i, i, i trenowaliśmy razem tam z dwoma chłopakami. No, niestety moje losy się potoczyły inaczej i, i poszedłem w końcu do, do innego klubu, ale, ale tak, miałem przyjemność już, już wcześniej trenować.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku zostałeś wybrany przez magazyn Piłka Nożna jako pierwszoligowiec roku. W ubiegłym sezonie zakończyłeś rozgrywki z tak zwanym double-double, tak? trzynaście bramek, trzynaście asyst. Chciałbyś ten wynik powtórzyć w Ekstraklasie?
No tak, muszę przyznać, że ten zeszły rok też był i, i dla mnie udany, i, i dla całej mojej drużyny Stali, bo, bo mówię, osiągnęliśmy cel, jaki sobie założyliśmy przed sezonem i, i cały, cały sezon się rozwijaliśmy, szliśmy krok po kroku do przodu i na pewno jako zawodnik mam ambicje, żeby, żeby poprawiać ten wynik. Wiem, że to jest już wyższy poziom i będą lepsi przeciwnicy i, i po prostu będę musiał więcej od siebie dać, ale myślę, że, że zawsze celuję w double-double i mam nadzieję, że, że uda mi się osiągnąć.
W Górniku będziesz grał podobnie jak w swoim byłym klubie z numerem siedemnaście. Nie boisz się presji, jaka ciąży na tym numerze tutaj w Górniku?
Nie, powiem szczerze, nie zaprzątam sobie tym głowy. No, wiem, że, że Igor grał z tym numerem, ale mówię, to jest też mój ulubiony numer i jak tylko się dowiedziałem, że, że jest wolny, to, to nawet się nie zastanawiałem, tylko od razu chciałem, chciałem go wybrać.
Jakie cele stawiasz sobie tutaj na najbliższy czas?
E, no ja wychodzę z założenia, że przede wszystkim moim celem jest wygranie każdego następnego meczu, bo, bo nie ma co mówić, e, co będzie za rok. Trzeba po prostu realizować krok po kroku e, krótkoterminowe cele i, i tak jak mówię, skupić się na każdym meczu po kolei i, i wygrywać.